Dzień dobry jeszcze raz, ja nazywam się Maja Gojtowska i chciałabym dzisiaj zabrać Was w świat rekrutacji i wspólnie z Wami zastanowić się nad tym, czy kandydat do pracy to również jest klient i czy w ogóle my pamiętamy o tym, że budując produkty, budując usługi, mamy taką ciekawą grupę osób, kandydatów, którzy również mogą być punktem styku, właściwie są punktem styku z naszą marką i z naszymi produktami. Ja mam takie jedno zawodowe marzenie i myślę, że w związku z tematem prezentacji ono nie powinno Was zaskoczyć. Ja bardzo bym chciała, żeby kandydatów w procesach rekrutacyjnych traktować dokładnie z taką samą starannością, jak traktujemy klientów. Napisałam na ten temat książkę Candidate Experience, jeszcze kandydat czy już klient. Piszę o tym na swoim blogu gojtowska.com, a dzisiaj chciałabym właśnie o tym z Wami podyskutować. Najpierw zaczynając od pytania i śmiało piszcie na czacie, bo jestem bardzo ciekawa waszych wspomnień i waszych wrażeń. Jak tam wasze wspomnienia z waszych procesów rekrutacyjnych? Gdybyście mieli je określić jednym słowem, czy są to zawsze fantastyczne doświadczenia, czy jest tak generalnie średnio? Piszcie, jak wy wspominacie swoje rekrutacje i czy macie jakieś rekrutacje, które szczególnie mocno zapadły wam w pamięć. Mnie ze wspomnień rekrutacyjnych bardzo mocno zapadła w pamięć taka historia, którą przy okazji zbierania materiałów do książki opowiedział mi Michał. Michał to jest ekspert od marketingu. Ja go poznałam mniej więcej 2 lata temu. Trafiłam do niego, ponieważ ktoś mi opowiedział, że on był w bardzo ciekawym procesie i na pewno ta jego historia mnie by zainteresowała. No i spotkaliśmy się w czasach jeszcze przedcovidowym w Mordorze, w jednym z tamtejszych wietnamskich barów. No i Michał mi zaczął opowiadać o tym, jak to kolega dał mu cynk, że w bardzo fajnej, w bardzo znanej, naprawdę znanej polskiej firmie, z bardzo znanym produktem, szukano człowieka dokładnie takiego jak on. No więc Michał został tam zarekomendowany i Michał to jest absolutny szczęściarz, ponieważ on przez 10 lat swojego życia zawodowego, przez właściwie 12 już lat życia swojego zawodowego, pracę dostawał zawsze z rekomendacji. Chyba tylko pierwszą do ogłoszenia, a potem tak przechodził rekomendowany z jednego miejsca na drugie. No i tak było też tym razem. Poznał się ze swoją potencjalną przyszłą szefową, no po prostu poszło jak po maśle. Michał to jest osoba bardzo pewna siebie, więc jeśli chodzi o robienie pierwszego wrażenia, nie ma z tym problemu, a więc generalnie ze spokojem czekał na kolejny kontakt. No i tak też się stało. Po kilku dniach zadzwoniła ta jego potencjalna szefowa, mówiąc, że teraz go zapraszają na spotkanie z dyrektorem HR-u. No i tutaj zaczęły się pierwsze schody.
Problemy zaczęły się schody, ponieważ on nie mógł znaleźć żadnych informacji o tym rekruterze, o tym dyrektorze HR-u, z którym ma się zobaczyć. Szukał, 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 zaczęli kopać razem z żoną w Google, wiecie, już po prostu cali spoceni, pot z czoła, z kim on się tak naprawdę będzie widział, bo on tak naprawdę nie wiedział, kto to będzie. No w końcu znalazł jakieś informacje, że ten człowiek kiedyś tam dawno, dawno temu pracował w jakiejś innej firmie, no ale szedł na to spotkanie bardzo niepewny. No i rzeczywiście spotkanie wyszło bardzo kiepskie, bo nie było zupełnie na nim chemii. Ale ku Michała zaskoczeniu po dwóch tygodniach zadzwonili do niego, zaprosili go na kolejne spotkanie z kolejnym dyrektorem. To było stanowisko już takie raczej kierownicze, więc te spotkania były na poziomie członków zarządu. Proces miał być szybki, miał trwać 2 tygodnie. 4 miesiące później Michał cały czas był w procesie i cały czas się spotykał z kolejnymi dyrektorami, z kolejnymi prezesami, członkami zarządu i tak dalej, i tak dalej. Aż w końcu spotkał się z prezesem. No i spotkanie było bardzo trudne. Ten prezes też chyba do końca nie było chemii, no ale prezes jakoś się starał. W pewnym momencie gdzieś w połowie spotkania wstał i powiedział, ja już wszystko wiem. I otworzył Michałowi drzwi. No więc Michał taki wyszedł, raczej zdziwiony z tego spotkania, raczej zniesmaczony, stwierdził, że raczej nic z tego nie będzie, ale następnego dnia jego potencjalna szefowa zadzwoniła do niego i powiedziała, że właściwie, żeby już szedł na badania BHP, bo go przyjmują. Już właściwie zaczyna. No więc co zrobił Michał? No Michał otworzył z żoną szampana, tak? Dostał lepszą pracę, wyższe stanowisko, własny zespół, podwyżkę, może trochę gorszy dojazd, ale był na umowie o pracę, wcześniej był na B2B, więc to generalnie wszystko poszło ok. No i następnego dnia po tym świętowaniu zadzwonił do niego dyrektor HR-u i powiedział, że jednak go nie zatrudniają. Po 4 miesiącach procesu, w których zaangażowano 7 pracowników firmy na najwyższych stanowiskach, zarząd, prezes, dyrektorzy, naprawdę top of the top. Jednak się rozmyślili. No i Michał zapytał się, no ale co poszło nie tak, jakby dlaczego się rozmyśliliście? Jak to możliwe? A ten dyrektor powiedział, że w sumie to on nie wie dlaczego. I możemy sobie pomyśleć, że ta historia Michała to jest, wiecie, taka najgorsza historia, to jest taki standard, to jest taki przykład skrajny. Ale jak spojrzymy na badania doświadczeń kandydatów, no to generalnie z tymi doświadczeniami nie jest tak dobrze. Martyna pisze, że najgorsze to urywany kontakt, bardzo demotywujące, to wielka niewiadoma, to podekscytowanie i nadzieja. I jak pokazują badania, generalnie 80% kandydatów w Polsce ma poczucie, że w ogóle nikt się z nimi z ich dokumentami aplikacyjnymi nie zapoznał. To jest tak trochę, jakby trafiały w czarną dziurę. I teraz zastanówcie się nad swoimi wspomnieniami. Jak często macie to poczucie, że tak, ktoś przeanalizował wasze CV i się do was odezwał. Ale im dalej w las, tym jest tylko gorzej, bo 90% kandydatów chciałoby w ogóle znać powód, dlaczego oni odpadli. Trochę tak jak z Michałem. Doszedł do końca, odrzucili go, ale jednak nie wie, dlaczego odpadł z tego procesu rekrutacyjnego. 40% chciałoby te powody znać już na poziomie analizy CV, w tym pierwszym momencie, kiedy odpadają na pierwszym etapie. Ale o to wcale nie jest tak łatwo. 25% deklaruje, że podczas już wdrożenia do firmy, kiedy byli nowym pracownikiem, oni byli zostawieni sami sobie. Nikt się nimi nie interesował. A 1 na 2 jest mniej zadowolony z pracy, niż przypuszczał na etapie rekrutacji. Bo rekruterzy świetnie malują trawę na zielono i wiecie, tworzą takie idealne wizje tego, jak będzie cudownie, a potem jest tak średnio. 1 na 2 jest na koniec dnia zadowolony. I jeśli spojrzymy na definicję w ogóle doświadczeń kandydatów, cóż to takiego jest, no to zgodnie ze słownikiem języka polskiego, z tym, co pewnie sami jesteście w stanie wydedukować, no to doświadczenia kandydatów to jest ten ogół wiadomości, umiejętności zdobytych na podstawie obserwacji procesów rekrutacyjnych i własnych przeżyć. Te obserwacje są bardzo ważne, bo my te doświadczenia jako kandydaci budujemy nie tylko kiedy sami bierzemy udział w procesie rekrutacyjnym, ale kiedy patrzymy na procesy rekrutacyjne naszych najbliższych, naszych znajomych, naszych dzieci, naszych rodziców. To są również te doświadczenia. I pamiętajcie, że te doświadczenia są nacechowane bardzo mocno emocjonalnie, no bo na koniec dnia, słuchajcie, co jest z perspektywy takiego człowieka ważniejsze? Zakup produktu, usługi, nawet jeśli to jest coś drogiego, znaczy zmiana pracy. Tutaj to wartościowanie jest większe, no bo to na koniec dnia produkt można kupić, zwrócić, no to jest tylko rzecz. A praca to jest coś zupełnie innego, to jest zupełnie inna liga. To jest coś, praca to też są doświadczenia, które potem będą nas przecież kształtować. I my często zapominamy, właściwie <laughs> za często zapominamy, że poszukiwanie pracy, proces rekrutacyjny to jest bardzo często w ogóle pierwszy punkt styku z marką jako taką, z jej produktem, z jej usługami. My często pierwszy raz sobie w ogóle zdajemy sprawę, że jakaś firma istnieje, czy że jest jakiś produkt, kiedy na przykład przeglądamy ogłoszenia na portalu z ogłoszeniami o pracy, niech to będzie pracuj.pl. Albo kiedy nasz znajomy zmienia miejsce pracy na LinkedInie i nagle wy przeglądacie LinkedIna i mówicie, o, Stefan pracuje w innej firmie, nie znałem jej.
I to jest ten pierwszy punkt styku, tak? Albo kiedy, to szczególnie jest popularne w branży IT, kiedy do programistów odzywa się rekruter i mówi: hej, pracuj w naszej firmie. Tam ten kontakt ze strony rekrutera jest bardzo często inicjowany. No to oni też często nawet nie wiedzą, że taki software house istnieje, że firma z takim produktem istnieje. Nie jesteśmy w stanie znać całego rynku bardzo, bardzo dobrze. Tylko niestety ta szansa, jaką jest ten pierwszy punkt styku z marką w procesie rekrutacyjnym, jest bardzo często niewykorzystywana. Niby o tym wiemy, że to jest ten pierwszy raz, kiedy ten człowiek poznaje nasz produkt, naszą usługę, ale na koniec dnia nie wykorzystujemy tego dobrze. Bo zobaczcie, czego tak naprawdę oczekują ludzie, którzy są w procesach rekrutacyjnych. No, oni w sumie nie oczekują tak wiele. Czego wy byście oczekiwali, gdybyście teraz byli w procesie, gdyby odezwał się do was rekruter, gdybyście chcieli zmienić pracę? Jakie byłyby wasze oczekiwania? Napiszcie na czacie i zobaczymy, jak bardzo one się różnią od tego, co pokazują badania. I te wszystkie liczby, które Wam tutaj dzisiaj pokazuję, to są wyniki badania przygotowanego przez e-rekrutera i Great Digital. To jest badanie Candidate Experience. Bardzo polecam, jeśli ten temat Was interesuje. Zobaczcie, 88 oczekuje szczerego i rzetelnego przedstawienia warunków pracy. Otrzymuje to tylko 38%. To już kiepsko. Ale zobaczmy dalej. Filip pisze widełki zarobków oraz ścieżka rozwoju. No to jest to szczere i rzetelne, prawda? To jest to 88%. 72 chciałoby znać powody niezakwalifikowania się. Doświadczyło tego tylko 17%. I teraz pomyślcie, gdyby to przełożyć na przykład na proces sprzedażowy. Gdyby w waszej firmie 72, gdyby w waszej firmie tylko 17% klientów wiedziało, dlaczego na przykład jest jakieś opóźnienie w procesie, albo dlaczego nie mogą kupić produktu. No przecież taki zespół sprzedaży najpewniej dostałby, delikatnie mówiąc, jakąś reprymendę. I rzeczy, na które nie ma przyzwolenia w relacjach z klientem, paradoksalnie dzieją się każdego dnia w relacjach z kandydatami. I na koniec 63 chciałoby być poinformowanym o zakończeniu procesu. Tylko tyle. I aż tyle. Doświadczyło tego tylko 26%. Zobaczcie, te oczekiwania nie są takie duże, a doświadczenia rekrutacyjne w skali makro, w skali całej populacji, i to nie jest problem tylko Polski, to jest kwestia globalna, są fatalne. Zmiana pracy to nie jest miłe doświadczenie.
Ono jest zazwyczaj związane z poczuciem upokorzenia, z poczuciem bycia niechcianym, z niejasnością, z brakiem klarowności, z niedotrzymywaniem terminów, z takim, mówiąc wręcz kolokwialnym językiem, takim poczuciem bycia olanym przez tego partnera biznesowego, z którym teoretycznie powinniśmy pracować. I nagle okazuje się, jak na to spojrzymy tak wiecie, z lotu ptaka, że ten pierwszy punkt styku z marką, który dzieje się w procesie rekrutacyjnym, może być ostatnim punktem styku. Wiecie, co mi powiedział Michał na koniec tej naszej rozmowy o jego procesie rekrutacyjnym? On powiedział, wiesz co, Maja, to było 4 miesiące temu. Ja w tamtym czasie zdążyłem odradzić udział w procesie rekrutacyjnym w tej firmie 5 znajomym i sam zrezygnowałem z zakupu, jakby z bycia klientem tej firmy, bo był bardzo lojalnym klientem, ale stwierdził, że to nie ma sensu. No i teraz znów możemy sobie pomyśleć, no to był Michał. Po prostu może bardzo przegięli. Artur pyta, czyje to są badania. Odsyłam. eRecruiter i Great Digital Candidate Experience, stan rynku w Polsce. To są dwa badania, jedno z 2017 roku, drugie z 2019. Bardzo polecam. Naprawdę świetne zestawienie. No i zobaczcie, no możemy sobie pomyśleć, że kurczę, ten Michał to był jakiś wariat, tak? No, że tak go wkurzyli, że aż zrezygnował z produktu. Ale nie. Bo jak spojrzymy na badania znowu, i też znowu odsyłam, to jest inne badanie e-rekrutera, trochę starsze, to nagle okazuje się, że 47% kandydatów zniechęca się do zakupu produktów lub usług firmy, która ich zawiodła w procesie rekrutacji. Bo słuchajcie, bardzo często jest tak, że firmy od strony produktowej, komunikacyjnej budują niesamowite oczekiwania. Prowadzą tak fajną komunikację, w tak fajny sposób projektują usługi, produkty, innowacyjnie, wykorzystując design thinking, service design, że to jest naprawdę, no to też buduje oczekiwania. My jeśli patrzymy na komunikację jakąś marki produktową, no to chcąc, nie chcąc wyrabiamy sobie opinię o tym, jak w tej firmie może się pracować. To przełożenie produktu na oczekiwania kandydatów, na oczekiwania pracowników jest ogromne. Jest dużo badań pokazujących te zależności. I zobaczcie, że prawie połowa kandydatów zniechęca się do zakupu. Przecież to jest przerażające. No i wy teraz sobie pomyślcie, Maja, ale pokaż nam konkretny przykład. No bo to są jakieś ogólne liczby, czy ktoś to zbadał? No właśnie to jest problem. No bo w Polsce to absolutnie nikt tego nie zbadał. W Polsce doświadczenia swoich kandydatów bada 20% pracodawców. Tylko 20% sprawdza, z jakim wrażeniem z procesu rekrutacyjnego wychodzą kandydaci z ich firmy.
Tylko 20%. Dla mnie ta liczba jest skandaliczna. Generalnie w skali globalnej nie jest lepiej, bo firmy bardzo niechętnie badają, ale jest jeden przykład, którym chciałam się z Wami podzielić. I to jest przykład Virgin Mobile. W 2015 roku, 5 lat temu, do Virgin Mobile przyszedł nowy dyrektor tego pionu zajmującego się rekrutacją, Graham Johnson. I on pomyślał sobie, że może to jest dobry moment, żeby w ogóle sprawdzić, co kandydaci, których oni odrzucili z procesu, myślą o tej firmie. No więc oni przeprowadzili takie duże badania Candidate Experience, czyli doświadczeń kandydatów. Bogdan mówi, że to i tak dużo, bo myślał, że nikt nie bada. Nie no, Bogdan, to ja się z tobą nie zgodzę. Dla mnie to jest skandaliczna, <laughs> to jest absolutnie skandaliczna liczba, bo wszyscy badają, a HR absolutnie, jeśli chodzi o analitykę, jest gdzieś, jest w totalnym lesie. No i ten pan Johnson, kiedy zaczął badać te doświadczenie kandydatów w Virgin Mobile, wielka firma, znany brand, widzicie tutaj ten link między znanym brandem a oczekiwaniami wobec procesu rekrutacyjnego, zaczął je analizować. I historią, która go poruszyła tak naprawdę, to była historia Louise, która była fryzjerką, a chciała pracować w Virgin Mobile w obsłudze klienta. No i się nie dostała. I w tej ankiecie, kiedy oceniała ten proces, co sądzi o rekruterze, co sądziła o potencjalnym szefie, no i tam był taki miejsce na komentarz. I Louise powiedziała, napisała tam, że ona jest tak oburzona tym, jak została potraktowana i że absolutnie nie tego oczekiwała od marki, że ona po prostu rezygnuje i przechodzi do Sky'a. Zrezygnowała. No i Johnson zaczął się zastanawiać, okej, no to ciekawe, jaki jest link między tymi odrzuconymi, a tymi, którzy odeszli od nas jako klienci. Okazało się, że 18% odrzuconych kandydatów w Virgin Mobile to byli klienci ich. Sprawdzili to z bazami, tak? Sprawdzili tą bazę rekrutacyjną z bazą klientów. 18% to byli klienci. 2/3 z tych 18% odrzuconych kandydatów w badaniu NPS-u okazało się tak zwanymi krytykami, czyli już nie do końca byli zadowoleni. I na koniec dnia 6% kandydatów odrzuconych zrezygnowało z bycia klientami. No i wydawać się mogłoby, że 6% to nie jest dużo, tak, w skali roku, no to tylko 6%. Ale Virgin Mobile rekrutuje na potęgę. Oni w skali roku mieli 123 tysiące odrzuconych kandydatów, co dawało 7,5 tysiąca osób, co przekładało się na kilka ładnych milionów strat.
I to jest konkretna wartość biznesowa. I to jest właśnie dowód na to, że ten kandydat niezaopiekowany, ten kandydat, o którego doświadczeniach zapominamy, może naprawdę wyrządzić z punktu widzenia biznesowego ogromną krzywdę naszej firmie. Szczególnie jeśli te wasze rekrutacje, które wy prowadzicie, są masowe, ale nie do końca, bo jeśli działacie w wąskim biznesie i nie rekrutujecie aż tak dużo ludzi, no to ci kandydaci też mogą działać w wąskim świecie. Pamiętajcie, że doświadczenia to jest absolutnie podstawowe narzędzie wyrabiania sobie opinii o świecie. I to jest drugorzędna sprawa, czy to są doświadczenia budowane, tworzone w trakcie działań działu marketingu, działu innowacji, działu sprzedaży czy działu rekrutacji. Doświadczenie to jest doświadczenie. Ten link, który w głowie się tworzy między marką a doświadczeniem, jest tylko jeden. A pamiętajcie, że te złe doświadczenia zapamiętujemy 3 razy mocniej. A niestety w rekrutacji złych doświadczeń, jak pokazałam Wam wcześniej, jest naprawdę dużo. No i właśnie dlatego ja chciałam Was bardzo zaprosić do tego, żebyście tworząc innowacje, projektując usługi, projektując działania, projektując produkty, żebyście pamiętali <laughs> o Waszych kolegach w działach HR, bo oni tam naprawdę potrzebują wsparcia i oni są na to wsparcie niezwykle otwarci. I tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo do zrobienia. Ja się zawsze śmieję, że doświadczenia kandydatów to jest wciąż taka ziemia dziewicza. I tutaj każda drobna zmiana, ale absolutnie drobna, wcale nie nastawiona, wiecie, na to pompowanie balona i tworzenie niesamowicie medialnych działań, tylko takie drobiazgi, które często, kiedy projektujecie usługi, są pewną oczywistością, a w rekrutacji są naprawdę kamieniem milowym. Tutaj jest naprawdę mnóstwo rzeczy, które można zmienić. Po drugie, dzisiaj <laughs> rekrutacja to jest absolutnie kluczowy obszar z takiego biznesowego punktu widzenia. Bo generalnie mówi się, ja bardzo nie lubię tego określenia, ale mówi się o rynku pracownika, tak? Że talentów jest bardzo mało. No i to prawda, talentów jest mało. Może to wynikać też z tego, że ich doświadczenia rekrutacyjne są tak złe, że ludzie są po prostu niechętni do brania udziału w procesach rekrutacyjnych. Bo jak się spojrzy na liczby, to tylko 20% kandydatów na rynku pracy dzisiaj to są tak zwani kandydaci aktywni, czyli osoby, które aktywnie poszukują pracy, a 80% to są ludzie, którzy teoretycznie są otwarci, ale wcale aktywnie nie szukają. No a ci wartościowi z punktu widzenia firmy to są zazwyczaj w tych nieaktywnych A więc naprawdę możecie dużo zyskać z punktu widzenia biznesowego. To jest też nieoczywisty sposób na budowanie przewagi konkurencyjnej. Znów, poziom rynku jest tak niski, że każda drobna zmiana jest absolutnie dostrzegana <laughs> przez kandydatów i przez branżę. Tutaj jest bardzo łatwo się wyróżnić. Tutaj człowiek jest się w stanie wyróżnić, jeśli wróci do kandydata na czas z odpowiedzią, dlaczego nie został zatrudniony. Albo jest się w stanie wyróżnić, kiedy na koniec wyśle do kandydata ankietę z pytaniem, co ci się nie podobało w naszym procesie. To są działania, które tutaj budują efekt wow, więc pomyślcie sobie, jakie jest morze możliwości przed wami. No i na koniec dnia to jest bardzo łatwa promocja marki. Bo ludzie mają świadomość, i ludzie, i media, influencerzy, branża, każda branża ma świadomość, jak trudno jest dzisiaj na rynku pracy. I każde takie działania w stronę kandydatów, tylko podkreślę jeszcze raz, mądre działania, nie działania pod publiczkę. Działań pod publiczkę jest mnóstwo. Ja zachęcam Was do mądrych, procesowych działań, które na koniec rzeczywiście przełożą się na wyniki biznesowe. Trochę tak jak w przypadku Virgin Mobile. Tego jest naprawdę na rynku bardzo mało. Także pamiętajcie, że te dzisiejsze doświadczenia budują oczekiwania i zachowania kandydatów w przyszłości. No właściwie powinnam powiedzieć zachowania i oczekiwania kandydatów i konsumentów w przyszłości. Może się nagle okazać, że ktoś kupi albo zarekomenduje wasz produkt albo waszą usługę, bo po prostu jego doświadczenia w procesie rekrutacyjnym właśnie tego produktu czy właśnie tej usługi będą tak wyjątkowe. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że trochę udało mi się Was zainspirować. I mamy chyba chwilę na krótkie Q&A. Prawda, Paweł? Mamy chwilkę?
Tak jest, zgadza się. Mamy kilka pytań.
Tak.
Pierwsze z nich to, co myślisz o rekrutacji online, czyli tak zwany wywiad z botem? Czy myślisz, że firmy będą z tego rezygnować, czy właśnie skupiać się na tym procesie?
Ja myślę sobie, że wszystko jest fajne. Każde rozwiązanie jest ekstra, jeśli tylko sobie mądry cel postawimy, kiedy je wdrażamy i będziemy mierzyć, czy on rzeczywiście jest skuteczny. Bo na przykład znam dużo przykładów firm, które stworzyły boty rekrutacyjne tylko dlatego, że zrobiła to ich bezpośrednia konkurencja w branży. No i ja takich działań absolutnie nie <laughs> rekomenduję. Uważam, że jest to strata pieniędzy. Ale jeśli wy macie na to pomysł, wy wiecie, jak to liczyć, jak sprawdzić, czy to będzie skuteczne i wy wiecie, że kandydaci w tej waszej konkretnej branży będą z tego bota korzystać, no to dla mnie bomba. Na pewno jest przestrzeń. Tylko niech to będzie zmierzone, już wspominałam, że w kwestii pomiaru i analityki w rekrutacji naprawdę jest bardzo dużo do zrobienia.
Dziękuję. I drugie pytanie jest takie, czy twoim zdaniem przekazywanie kandydatom, oczywiście poza dobrymi stronami stanowiska czy pracy, tych informacji jakby o trudach pracy codziennej się opłaci? No bo możemy de facto koniec końców trochę odstraszyć naszego kandydata, a chodzi nam o to, żebyśmy jednak mieli z czego wybierać, że tak powiem.
Tak. Spoiler z mojej strony, tak, ja <laughs> uważam, że to się bardzo opłaca. Znaczy, ja w ogóle uważam, że szczerość popłaca wszędzie, w każdym biznesie. I znaczy, no słuchajcie, to podchodzi pod transparentność, tak? No bo co z tego, że wy powiecie temu kandydatowi, przyjdź do nas, no to jest fantastycznie, po prostu zasadniczo praca robi się sama, my non stop pijemy kawę i jest ekstra. Jak ten człowiek odejdzie zaraz i są na to badania, które pokazują, że 30% kandydatów odchodzi z firm, że właściwie rozpoczyna poszukiwanie nowej pracy w ciągu pierwszych 6 miesięcy pracy. I teraz jak spojrzymy na to od strony kosztów, no to zobaczcie, to nie ma sensu. To nie ma sensu ściągać tylko ludzi dla samego faktu, żeby zapełnić wakat, bo ci ludzie zaraz odejdą. Poziom bezrobocia jest wciąż bardzo niski i szczególnie w takich stanowiskach, gdzie ta bariera wejścia jest niska, ale właściwie wszędzie. No, co nam z człowieka, który będzie się od pierwszego dnia czuł oszukany i ten poziom zaangażowania będzie szybował w dół. Ja uważam, że ta szczerość jest absolutnie może być doceniona, bo ten człowiek, nawet jeśli on powie, nie, to nie jest dla mnie, to może powiedzieć, ale ja mam takiego kolegę Stefana i Stefan to by się akurat świetnie odnalazł. I to mogą się wydawać dosyć takie banalne rzeczy, no bo ja myślę, że nie odkryłam tutaj przed nikim Ameryki, ale możecie mi uwierzyć, to są rzeczy, które niezwykle jest trudno wdrażać w organizacjach, bo jest bardzo duży opór. HR jest generalnie, rekrutacja jest taka mocno taką starą szkołą jeszcze, gdzie ten pracodawca był wyżej, a kandydat tak raczej na kolanach, dzień dobry panie pracodawco, czy da nam pan pracę? No a czasy się zmieniły i zmiana jest tutaj naprawdę bardzo potrzebna. Tak, Asia pisze Radical Candor Rules, ja się zgadzam, też bardzo, bardzo cenię Radical Candor.
No z tego, co mówisz, to rzeczywiście mamy jednak sporo do zrobienia jeszcze na tym polu, przynajmniej jeżeli chodzi o polskich pracodawców. Maju, serdecznie dziękujemy za twój czas.
Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy i mam nadzieję, że będziemy mieć okazję spotkać się, że tak powiem, już w czasach trochę normalniejszych, zdecydowanie na żywo.
Ja też mam taką nadzieję. Bardzo dziękuję za zaproszenie, bardzo dziękuję za szansę spotkania się z Wami tutaj online. Czekam na offline, a gdybyście Wy mieli pytania, to łapcie mnie śmiało gdzieś w odmętach internetu.